Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. No nie ma co ukrywać, serwer testowy robi wrażenie, z niektórymi rzeczami można się zgadzać, z innymi nie. No i właśnie w tym materiale chciałbym Wam przedstawić te rzeczy, które zwróciły moją uwagę oraz przekazać jakieś moje spostrzeżenia dotyczące tego, co tutaj się dzieje. Sam event, festiwal piosenek, festiwal składanek w zasadzie swoim designem eventu przypomina nieco ten zimowy, ponieważ znowu mamy jakieś żetony, które wymieniamy w sklepie u jegomościa, który stoi na scenie, za chwilę do niego podejdziemy, ale oprócz samego sklepu również jest oprawa zdobyczy. Zdobyczami są nasze ryby, które możemy zdobyć w całym Eternum i możemy je przerobić na trofea. Te trofea nic nie dają, one służą tylko i wyłącznie do upiększenia naszych domków. No ale jeżeli ktoś jest zapalonym rybakiem, to na pewno spędzi wiele godzin na wyławianiu ryb i wytwarzaniu z nich tychże przepięknych rzeczy do domków. Maestro składanek ma dla nas quest oraz sam sklep, więc ja wam nie będę przybliżał dokładnie, jak tutaj wszystko działa w tym evencie. Zrobicie sobie questy, będziecie mieli niespodziankę. Sam sklep jest bardzo podobny do tego, który widzieliśmy na evencie zimowym, czyli znowu mamy jedzonko, znowu mamy jakieś skiny, wyposażenie domu, nowe emotki, tańce, cuda niewidy, instrumenty, o których za chwilę. No i to, co jest również nowe, to że te rzeczy, które możemy wytwarzać tutaj już na poziomie maestro, są na Gearscore 600, więc jest to poniekąd ciekawe, będziemy mogli ten sprzęt dobić na 625. No i sam festiwal składanek byłby tylko festiwalem składanek, gdyby nie fakt, że razem z nim wchodzi profesja do gry. Zamieniamy się w bardów. A jak to wygląda? No moi drodzy, ja byłem zaskoczony. I uwaga, patrzcie teraz.
Dobra, no tak.
Tak, wiem, to było subtelne przejście, ale jakoś musiałem to zrobić. Słuchajcie, sama nowa profesja, czyli ta profesja, w której zmieniamy się w bardów, no troszeczkę mnie zaskoczyła. Myślałem, że to będzie wyglądało w ten sposób, że po prostu będziemy uruchamiać instrument, który będzie sobie grał, no i w zależności od tego, ile tam będziemy grać, jaki będziemy mieli poziom, jaki będziemy zdobywać piosenki, no to takie będziemy dawać różne rzeczy. A tutaj proszę, Guitar Hero pełną parą. Są piosenki łatwiejsze, trudniejsze, w zależności od tego, jak ułożymy poziom trudności. No i gramy poprzez ASD, albo cały wsad, albo wsad plus spacja, albo wsad plus spacja plus myszka. Więc gdy wchodzimy na najwyższe poziomy trudności, to naprawdę zaczyna się robić trudno. Ja bardzo, bardzo misuję, często nie trafiam.
Ale jest to fajne. Po prostu jest to fajne. No i co to granie nam faktycznie daje? To granie daje nam buffy, o których już wspominałem w poprzednim materiale. Takie buffy jak zwiększenie szybkości zbieractwa, ograniczenie przeciążenia, zwiększone szczęście i tego typu rzeczy. Te buffy wrzucają się na 30 do 90 minut. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, że kiedy 30, kiedy 90, czy im lepiej zagramy piosenkę, czy im rzadsza ta piosenka, no ale na jakiej zasadzie to tam działa. Grać możemy koncerty solo albo maksymalnie w 5 osób. No i rozpoczynając taki koncert, rezerwujemy sobie przestrzeń koncertową, więc nie możemy grać różnych koncertów obok siebie, co też wydaje się być dosyć mocno rozsądne. Po zakończeniu takiego występu otrzymujemy tipy od graczy i z początku myślałem, że dopiero po daniu komuś tipa, tamtego jednego golda, to otrzymujemy buff, ale zauważyłem, że chyba wcale tak nie jest, że te buffy otrzymuje się po prostu, jeżeli chyba ktoś dobrze zagra. Więc no, profesja zrobiła na mnie wrażenie. Same misje związane z tą profesją może mniej. Chodzi mi tutaj o granie koncertu dla robaczków, no ale dobra, przymknijmy na to oko. Kolejnym tematem, jaki chciałem poruszyć, są wejściówki na ekspedycje, a w zasadzie zmieniające się wejściówki na ekspedycje w skrzynki, które otrzymamy. I niektórzy gracze takowe skrzynki na serwerze testowym złapali. Ci gracze, którzy mieli już stare konta i te wejściówki mieli tam wrzucone, one się przemieniły, ja niestety nie, więc tutaj posiłkuję się materiałem nagranym przez youtubera, którego YouTube jest tutaj w rogu ekranu. No i jak można zauważyć, rzeczywiście tego całego staffu, który otrzymujemy, jest całkiem sporo. Jest całkiem sporo, ponieważ otrzymujemy Umbral Shardy, potiony, przedmioty, nowy przedmiot, czyli materię. W zależności od tego, z jakiej instancji otrzymujemy nagrody. Te materie, bo to jest dosyć interesujące, oczywiście moglibyśmy tutaj się rozwodzić, jakie przedmioty, no dostajemy takie przedmioty, jakie mogą lecieć na instancjach, więc tutaj ile będzie legend, czy epików, czy rzadkich przedmiotów, to już jest kwestia farta, no ale ta materia jest czymś, co może nas zainteresować, ponieważ ją pozyskujemy albo z tej skrzynki, albo pozyskujemy ją poprzez niszczenie nazwanych przedmiotów z instancji. Jak mamy jakieś przedmioty, których nie chcemy posiadać, dajmy sobie na przykład, tutaj mamy furię i weźmy sobie łuk łazarza, którego tutaj oczywiście nie ma. No dobra, ale dajmy na to, że nie wiem, niech będzie, że paszcza głębin również leci z łazarza, tak? No i my chcemy tą furię, a leci nam non-stop paszcza głębin. Mówimy, kurczę, no niedobrze, no to niszczymy sobie tą paszczę głębin.
I w momencie, jak zdobędziemy 5000 odłamków, znaczy materii z Lazarusa, to możemy sobie wytworzyć taką furię. No i wtedy po prostu ją posiadamy bez konieczności wydropienia, więc ten system nagradzania za wykonywanie instancji zostaje do gry dodany, dzięki czemu po prostu możemy być szczęśliwi. Nie patrzcie na ten gear score, który tutaj się pojawia, to jest jakiś błąd graficzny. To oczywiście nie ma opcji na to, żeby było 1090, 1200, podobno już to kiedyś gdzieś się tutaj przewijało, no ale to jest taki tam jakiś błąd serwerowy, testowy. Kolejna rzecz dotycząca craftu, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to nowe cudeńko, czyli Runestone Stopwatch, który się pojawia w kamieniarstwie. On jest jednym z materiałów potrzebnych do wytwarzania nowych, czy nowych, starych setów na nowych zasadach. Trochę tutaj Wam pomieszam, ale mam nadzieję, że wszystko zrozumiecie, ponieważ do gry również dochodzi coś takiego jak perfekcyjne zniszczenie. Dostajemy po prostu, niszcząc przedmioty, pewne materiały. No i wśród tych materiałów są nasycone części danych przedmiotów, no albo nasycone fragmenty danych przedmiotów. I teraz tak, w zależności od tego, co otrzymujemy, no to takie rzeczy możemy sobie wytwarzać. Na przykład, jeżeli zdobywamy nasycone części pancerza, to możemy wytworzyć sobie części seta, ale do tego musimy dołożyć właśnie ten Runestone Stopwatch, który daje nam plus 3, plus 3 do gear score'u danego przedmiotu. Czyli możemy ten gear score po prostu sobie jeszcze podbić, żeby mieć jeszcze większą szansę na zdobycie przedmiotów o maksymalnym GS-ie. Tym samym po prostu szansa na legendę również rośnie. Co do samych tych nasyconych odłamków, oczywiście one nie służą tylko i wyłącznie do tego, możemy je też wykorzystywać do innych rzeczy, takich jak gipsy. Ponieważ w zależności od tego oczywiście, jakie te odłamki zdobywamy, no to na takie gipsy możemy sobie je wymieniać, więc mamy dodatkowy boościk do zdobywania naszych Umbral Shardów, czy podbijania ekspertyzy, czy po prostu do zdobywania nowych przedmiotów, ponieważ również w tej aktualizacji drop rate przedmiotów z odlewów gipsowych idzie w górę. Na live serwerze doszło do tego, że osoby, które sfarmiły gear score, które podbiły już sobie umbralami, które nafarmiły tych umbrali naprawdę dziesiątki tysięcy, no to po prostu przestały korzystać z tej mechaniki odlewów. A tutaj proszę, mechanika odlewów powraca i teraz daje nam możliwość dropienia legend z wyższą szansą. Ja przy otwarciu bodajże 15 odlewów wydropiłem 5 legend. Czy taki drop rate pozostanie? Nie wiem, ale jest oczywiście takowa szansa. Kolejna niesamowicie ważna zmiana dotyczy się samego podbijania ekspertyzy i dropu. I tutaj musicie mi uwierzyć na słowo, ja to przetestowałem, ale nie mam nagrania. Jednak posłużę się tym, co jest napisane w patch notesach. Wszyscy przeciwnicy w grze mają teraz podniesiony drop rate o 100 gear score'u, a przedział leveli 59-63 ma jeszcze bardziej podkręconą szansę na to, że te przedmioty wylecą wysoko gear score'owe. I słuchajcie, teraz zabijając sobie te powiedzmy moby, dajmy na to 63 level albo 59, mamy szansę na wydropienie przedmiotów o gear score 590 w górę. Co za tym idzie, podbijanie ekspertyzy nie będzie konieczne poprzez wchodzenie na instancję czy robienie odlewów, tylko będzie można skorzystać z otwartych dungeonów, ponieważ niektóre potwory również zostały podniesione poziomami, tak aby to PvE w otwartym świecie zaczęło istnieć. Co za tym idzie? Robiąc takie grupy w otwartych dungeonach i farmiąc tą ekspertyzę w tych miejscach, gdzie przy okazji można otwierać skrzynki, no to tak jak w tym momencie na ogół graczowi, który się na tym skupi, zajmuje to około tygodnia, podbicie do ekspertyzy w okolice 600, tak myślę, że teraz to będzie naprawdę kwestia 2-3 dni takiej mocnej farmy, więc ten system doganiania graczy również zostaje poprawiony. Co za tym idzie też, na co bardzo ważne, na co warto zwrócić uwagę, to nowe przedmioty, które wchodzą do puli. Ponieważ w bazach danych było wiele przedmiotów legendarnych, do których tak naprawdę nie mieliśmy dostępu. Z tego względu, że moby, które je dropiły, miały zbyt niski level, aby mogły wyrzucić przedmiot o gearscore 590. No a teraz mamy do nich dostęp, więc jeżeli jesteście zainteresowani jakimiś przedmiotami, to możecie prześledzić sobie jeszcze raz bazy danych, zobaczyć, z czego to dropi. No i jeżeli rzeczywiście ten przeciwnik jest na levelu 59 w górę, no to będziecie mieli szansę na zdobycie takowych przedmiotów. Kolejna rzecz, która jest ultra ważnym tematem i dotyczy osób, które posiadają gorsze komputery, no albo nawet tych osób, które mają dobry sprzęt, ale z jakiegoś powodu coś im źle działa, no to poprawienie płynności gry. Tak to określmy. U mnie Ta zmiana nie jest jakaś bardzo mocno odczuwalna, ale w trakcie całego wydarzenia, które się działo na serwerze testowym, takowe wydarzenie jeszcze się będzie działo w tym miesiącu, bodajże 1 lipca. Link do tej informacji jest w opisie tego materiału, więc tam możecie sobie zajrzeć i się, żeby też sobie wejść na serwer testowy i sprawdzić, jak tam wasze komputery sobie dają radę. Game Masterzy zaczęli respić w mieście gigantyczne bossy, zebrało się oczywiście bardzo, bardzo dużo graczy, no i gra była po prostu płynna. Mój znajomy, który dysponuje gorszym komputerem ode mnie, który ma 30 FPS-ów w Everfall na live serwerze, tak na serwerze testowym 60 FPS-ów, płynna rozgrywka, wszystko wygląda bardzo, bardzo dobrze i obiecująco. Więc zachęcam, abyście sprawdzili. No, kierujemy się ku temu, żeby ta optymalizacja pod kątem wojen czy inwazji była rzeczywiście jak najlepsza. No i chyba im się po prostu zaczęło udawać. Ostatni temat. Ostatni temat dotyczy perków. Perków, a może najpierw przejdźmy przez statystyki, bo to jest przez cechy w zasadzie, bo to jest rzecz, która jest dosyć, dosyć gorąca, ponieważ teraz statystyki mieszane, czyli na przykład inteligencja, skupienie, ale żadne statystyki mieszane z kondycją, ponieważ kondycja w ten buff nie wchodzi. Wszystkie statystyki mieszane będą dawały nam o 5 punktów cech więcej, co jest dosyć dużym buffem do samych cech i oto jest dosyć spory dym. Amazon też powiedział, że to jest tylko i wyłącznie sprawa testowa, że oni chcą tylko zobaczyć, jaki jest feedback, jakby to działało. Razem z tą zmianą miałby wejść na live server zmiany w danych buffach, w zależności od tego, ile punktów danej cechy mamy rozdanych, ale moim zdaniem to w grze się nie ukaże. To na live server nie wejdzie, ponieważ byłby to zbyt duży buff dla takich broni, powiedzmy jak garłacz czy muszkiet, żeby wyciągać tych podwójnych statystyk. To nie jest chyba dobra, dobra ścieżka. Ja rozumiem, że Amazon chce rozbudzić fantazję graczy, żeby te przedmioty z mieszanymi statystykami były również wybierane, ale chyba jednak nie tędy droga. Nie tędy droga, no ale jak będzie, to zobaczymy, tak? Bo tam game designerzy na pewno się bardzo mocno głowią, kombinują, no ale będzie jak będzie. Perki. Perki do armora, do broni, perki dla danych umiejętności. Jest tutaj naprawdę ogrom buffów i nerfów. I ja wiem, że chcielibyście, abym wam to wszystko ładnie omówił i przedstawił, ale wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy to absolutnie nie ma sensu. Jeżeli ktoś jest super tym zainteresowany, to ja polecam wejść na forum i sobie wszystko prześledzić na własną rękę.
Bo moje teraz przesiadywanie i omawianie perka po perku po drodze no, nie do końca ma sens, ponieważ ja się domyślam, a może ja się nie domyślam, ja wiem, że duża część tych perków nie wejdzie w takiej formie, w jakiej tutaj jest przedstawiona. Dajmy sobie za przykład tutaj chyba są, o, Shirking Arcane na przykład. To jest cała seria perków pod wykrętny rodzaj obrażeń, które buffuje kolejny atak o 40% na broni. No, powiem szczerze, że to jest chyba troszeczkę za dużo, te 40%, jeżeli w takiej formie wejdzie, no dobra, myliłem się, ale mi się osobiście wydaje, że coś w takiej formie nie wejdzie. Też nie wiem, czy na przykład Fireball z Firestaffa wejdzie z 58% na uderzeniu, chociaż no, mógłby wejść, no i gram tym Firestaffem, niech wejdzie. Ale nie wiem, czy te procenty po prostu nie są za duże. No i to się też tyczy wielu, wielu, wielu innych perków po prostu, które zostały zaimplementowane na serwerze testowym. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, to wejdźcie, poczytajcie sobie sami, ale nie przywiązujcie się do tego za bardzo, ponieważ ja jestem przekonany, że będzie bardzo dużo różnorakich zmian. Dobra, podsumowując, cały serwer testowy wygląda naprawdę obiecująco. Jeszcze nie jesteśmy w stanie zobaczyć, jak wygląda nowa instancja, nie wiemy, jak wygląda Party Finder, ponieważ to dopiero będzie w dwóch kolejnych tygodniach testów wrzucone, teraz tego nie ma. No ale wszystkie kombinacje właśnie z tymi perkami, urozmaicenia, w szczególności ta płynność rozgrywki, która została poprawiona, nowa profesja, nowe mechaniki, nowe możliwości do tego, żeby podgonić graczy, różne sposoby zdobywania sprzętu, które dochodzą do gry, to naprawdę jest mega, mega fajne. Ja przybijam piątkę, wiem, że wiele osób może być rozzłoszczonych w tym momencie, że och, tyle czasu spędziłem, a teraz gracze mają łatwiej. Tak, ale kto jest widzem tego kanału, kto wchodzi na moje streamy, ja to mówię od samego początku. Ta gra jest w procesie naprawczym i ten proces naprawczy, on się właśnie kończy. Mam wrażenie, że on się kończy z tą aktualizacją lipcową, która wejdzie na koniec lipca, ponieważ mamy tutaj naprawdę już finalny produkt ze wszystkim, co moglibyśmy, ze wszystkim, czego mogliśmy oczekiwać od gry na jej starcie. I dopiero od teraz można by tak naprawdę zaczynać taką szaloną progresję, więc tym samym Ja osobiście uważam, że oczywiście, jeżeli ktoś posiada grę, no to jak najbardziej spoko. Teraz można wskoczyć do zabawy, biorąc pod uwagę fakt, że 1-4 lipca to też będzie czas zwiększonego expa i to zwiększonego expa nie tylko na postaci, ale też bronie, profesje, wszystko, tak? No jakby wszystko będzie na podwójnym expie, więc to jest fajny czas na levelowanie, ale taki generalnie najlepszy moment na to, żeby wskoczyć do zabawy i żeby skorzystać z tego wszystkiego, co zostało pozmieniane w grze, no to będzie koniec lipca. Więc sami już zdecydujcie, kiedy chcecie wrócić, kiedy chcecie do tej zabawy w New World wskoczyć, kiedy chcecie się przekonać, że ta gra naprawdę tak na dobrą sprawę powoli daje radę. Ode mnie to by było tyle. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że coś z tego materiału wyciągnęliście. No i widzimy się w kolejnym albo po prostu na Twitchu. Życzę miłego dnia albo dobrej nocy. Cześć, cześć.